Piotr Gąsowski odszedł z Twoja Twarz Brzmi uprzedzając ewentualne wypowiedzenie. Sensacyjne wieści. Internet wciąż żyje ostatnimi wydarzeniami. Okazało się bowiem, że Edward Miszczak, który od stycznia rozpoczął kadencję jako dyrektor programowy w Polsacie, zwolnił Katarzynę Skrzynecką. Trudna decyzja wywołała burzę w sieci i odbiła się echem w prasie. Jakby tego było mało, Piotr Gąsowski zdecydował się opuścić szeregi pracowników stacji. Na zwolnienie Katarzyny Skrzyneckiej z Twoja Twarz Brzmi Znajomo emocjonalnie zareagował jej wieloletni przyjaciel Piotr Gąsowski. Prowadzący show odszedł z programu, który współtworzył przez dziewięć lat, by oddać cześć koleżance i zsolidaryzować się z nią. O wszystkim poinformował w sieci, by uprzedzić fanów, którzy czekali, aż znowu zobaczą go na antenie. Kasia nie mogła uwierzyć w to, co przeczytała na profilu kolegi. Jego gest poruszył ją do głębi. O czym opowiedziała w komentarzu pod wpisem. Zadzwoniłam do Piotrka zaraz po tym, jak przeczytałam to emocjonalne oświadczenie. Tutaj zatem napiszę tylko to, co można i warto powiedzieć na naszych oficjalnych profilach. Piotrulu, to wszystko dzieje się tak nie do uwierzenia szybko i szokująco. Nigdy nie oczekiwałabym od kogokolwiek tak bohaterskiego gestu honoru. Przeciwnie, uważam, że akurat wy z Maćkiem jesteście sercem tego programu, uwielbianym przez miliony telewidzów. Powinniście z pełną energią go kontynuować, co najwyżej miło nas wspomnieć na antenie. I dodała z wzruszeniem, ty jednak zdecydowałeś się na tak ekstremalny gest solidarności jako artysta i jako przyjaciel. Mało kto miewa w dzisiejszych czasach taką odwagę. Mawiają, że prawdziwi przyjaciele skoczą za sobą w ogień. Skoczyłeś. Brak mi słów. Muszę ochłonąć, zakończyła. Jeden z tabloidów dotarł do pracownika produkcji Twoja Twarz Brzmi Znajomo. Informator stwierdził, że Gąsowski nie odszedł z powodu Skrzyneckiej. Czyżby próbował zachować dobrą twarz do końca, unikając wypowiedzenia? To bardzo prawdopodobne. Rezygnacja z Gąsowskiego, podobnie jak wcześniejsze roszady za stołem jurorskim, to odważna decyzja i produkcja doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Piotr od początku prowadził ten program z Maciejem Dowborem i przez lata wyrobił sobie u widzów opinię jego dobrego ducha, który wzrusza się i robi dobre show podczas występów uczestników, zdradza informator Pudelka. Okazuje się, że między gwiazdami Twoja Twarz Brzmi Znajomo zdarzyły się różne napięcia, które poważnie martwiły dyrekcję. Z nowym rokiem podjęto kilka ważnych decyzji.
które miały za zadanie odświeżyć format, by móc zaserwować widzom coś nowego. Od pewnego czasu za kulisami produkcji panowała napięta atmosfera. T T B Z to z założenia bardzo trudny i wyczerpujący format. Więc to kluczowe, by ekipa dobrze czuła się na planie. Kiedy zapadły decyzje, że format zostanie odświeżony, uznano, że dotyczyły będą one również duetu prowadzących. Dla nikogo nie był to łatwy wybór, ale produkcja wierzy, że widzowie szybko przekonają się do tych zmian, informuje źródło Pudelka. Możliwe, że Gąsowski nie wykazał się heroizmem, jak przypuszczano. Na ten moment nie wiadomo jednak, jaka jest prawda.